Nie lada kontrowersje wzbudziły ostatnio słowa dyrektora lotniska z Barcelony, który powiedział w ten sposób, że nad domem Messiego nie można latać samolotami. No właśnie, dlaczego tak naprawdę nad domem Messiego nie można latać samolotem, żadnymi samolotami praktycznie, czy to jest jakaś strefa zamknięta, czy Messi ma specjalne warunki, czy jest aż tak drogim zawodnikiem, tak drogim piłkarzem, że boją się, żeby nie spadł jakiś samolot na jego dom, żeby nie zginął on i jego rodzina. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj na temat Messiego i kontrowersyjnej tak naprawdę wypowiedzi czy sytuacji, która miała miejsce w Hiszpanii, a mianowicie dyrektor lotniska w Barcelonie wypowiedział się dla mediów i powiedział, że tak naprawdę nie jest możliwy przelot samolotem, w ogóle jakimkolwiek samolotem nad domem Messiego. To wszystko jakby w kontekście pytania dotyczącego rozbudowy lotniska w Barcelonie, ponieważ bardzo dużo praktycznie turystów każdego dnia, każdego roku przylatuje do Barcelony. No nie tylko na mecze, tak, ale w ogóle po prostu, żeby zwiedzić to miasto bardzo piękne, urokliwe. No właśnie powiedział, że no nie za bardzo jest to możliwe, ponieważ nie wszędzie można latać, na przykład dom Messiego to jest takie miejsce, strefa wolna praktycznie od lotów. Tak, no i pojawiły się kontrowersje, też teorie spiskowe, dlaczego nad domem Messiego nie można latać, tak, no byli różni piłkarze w historii tak, światowego futbolu, czy Cristiano Ronaldo, czy też na przykład Robert Lewandowski, a może wcześniej tej Pele i tak dalej, czy Maradona. I czy jakikolwiek praktycznie z tych piłkarzy miał zakaz, tak, żeby nad jego domem praktycznie latał samolot? No rzecz kuriozalna, czyżby Messi jest tak drogim zawodnikiem, że są obawy, że samolot spadnie, atak terrorystów, tak, na Messiego, no rzecz niebywała. No nie, okazuje się po prostu, że Messi ma dom w wzniesieniu czy w pobliżu parku takiego krajobrazowego, który jest praktycznie pod ochroną i tam samoloty po prostu nie mogą lecieć, tak, nie mogą wykonywać lotów, bo mogłoby to wpłynąć na środowisko. Natomiast i właśnie dom Messiego należy w tej, czy leży po prostu w tej strefie i tam samoloty po prostu nie mogą latać. Natomiast pojawiły się też takie teorie spiskowe, tak, niektórych tutaj zwolenników właśnie, dlaczego tam ten dom tam powstał. Pojawiły się takie teorie, że specjalnie wybrano tam lokalizację, to miejsce, żeby właśnie tam samoloty nie latały, żeby uchronić Messiego przed ewentualnym po prostu tutaj tak sytuacją, żeby jakiś samolot, no to nawet może być awionetka, tu nie mówię, że pasażerski, tak, Boeing musi się wbić w dom, może być po prostu kwestia awionetki, na przykład jakiś biznesmen, tak, weźmie znajomych i powie, chodź, zabiorę cię na przejażdżkę, czy po prostu tak polecimy tu moją awionetką, pokażę ci, gdzie Messi mieszka, tak? No i to mogła być taka atrakcja turystyczna, gdzie by mnóstwo praktycznie ludzi by latało, czy na paralotni, czy na przykład, nie wiem, tutaj samolotem, czy jakąś awionetką właśnie.
No i to mogłoby w jakiś sposób stanowić niebezpieczeństwo dla Messiego, tak, dla Messiego. Zwłaszcza, że wiemy, tak, jak Messi pojawi się gdzieś w miejscu publicznym, to zaraz mnóstwo praktycznie ludzi, tak, selfie, chce autografy i tak dalej. I tutaj rzeczywiście Messi, nad domem praktycznie Messiego nie można latać. Zresztą, no, muszę powiedzieć, że to dosyć dziwna tak naprawdę sytuacja, żeby rzeczywiście nad domem piłkarza nie można było latać. Można przecież tutaj zawsze postawić dom w takim miejscu, gdzie tak naprawdę samoloty nie latają, tak, gdzie nie ma tego korytarza powietrznego dla samolotów. Natomiast rzeczywiście piłkarze często mają takie dziwne zapisy, jeśli chodzi o umowę. No pytanie jest tutaj, czy rzeczywiście Messi ma taki zapis w umowie, natomiast tutaj rzeczywiście piłkarze mają różne dziwne zapisy, jeśli chodzi o umowę. Na przykład nie mogą uprawiać sportów ekstremalnych, tak, jazdy na nartach. Może to nie jest dziwne, tak, ale na przykład nie mogą uprawiać tutaj jazdy na nartach wodnych, tak, różne takie rzeczy, które mogłyby wpłynąć na ich stan zdrowia, które mogłyby wpłynąć na to, że to byłoby niebezpieczne, no bo dzisiaj kluby płacą praktycznie potężne pieniądze za zawodników, zawodnicy też zarabiają potężne pieniądze, no i wiadomo, że trzeba na nich praktycznie chuchać, tak, i dmuchać, a tutaj na przykład taki zawodnik by gdzieś się wywrócił na nartach, tak, no mamy przykład tutaj Schumachera, byłego mistrza świata wielokrotnego, jeśli chodzi o Formułę 1, F1, tak, Ferrari przecież był przez wiele lat kierowcą w Formule 1, który praktycznie miał wypadek na nartach i to w kasku uderzył, zjeżdżał na nartach, po prostu uderzył o kamień i jest dzisiaj roślinką, tak, kask pękł, natomiast Schumacher przeżył, tak, ale jest praktycznie dzisiaj roślinką. Tutaj nawet rodzina nie chce pokazywać zdjęcia, tak, co się praktycznie z nim dzieje. Mnóstwo pieniędzy stracono na jego leczenie, te setki milionów euro, które zarobił, to praktycznie rodzina teraz wszystko poświęca na leczenie tutaj właśnie Schumachera. Natomiast rzeczywiście tutaj piłkarze mają różne takie zapisy, które właśnie wpływają na to, żeby czasem tutaj zawodnik, tak, nie stracił zdrowia, czy nie miał jakiegoś uszczerbku na zdrowiu, tak, żeby nie miał rzeczywiście uszczerbku na zdrowiu. A jakby sytuacja Messiego jest specyficzna, bo wiemy, ile on praktycznie daje Barcelonie, ile dawał Barcelonie, jak ważnym jest zawodnikiem, tak, więc tutaj sytuacja, jeśli chodzi o Messiego, to jest zupełnie specyficzna, tak, jak ważnym praktycznie jest zawodnikiem. No, to jest oczywiste, że ochronę ma nie tylko Messi, ale też jego bliscy, tak, żona, to tam chyba dwójkę synów, tak, praktycznie tutaj też krewni, żeby to nie wpłynęło właśnie na tego piłkarza, tak, na jakieś wahania tutaj, tak, na nastrojów podczas meczu właśnie, żeby to nie wpłynęło praktycznie na Messiego, żeby Messi miał ten komfort bezpieczeństwa, mógł się praktycznie w 100% skupić na meczu. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, czy rzeczywiście to jest dobry pomysł, żeby zamykać tutaj przestrzeń powietrzną Tak, dla zawodnika tutaj, żeby on miał komfort. Może to jest kwestia tego typu, że Messi na przykład nie lubi hałasu samolotów, chce się wyspać, tak? Czasami są tacy ludzie, którzy narzekają na to, że samoloty hałasują. Wiemy, Hiszpania ciepło, często otwarte okna. Być może to jest kwestia po prostu tego typu, że Messi też chciał kiedy tutaj tak mieć dom w takim miejscu, gdzie tak naprawdę te samoloty nie kursują. To też może wpływać tak na jakość snu. Wiemy o tym przecież, że Robert Lewandowski czy Cristiano Ronaldo wynajęli nawet trenerów, tak, od snu, którzy mieli rzeczywiście wpływać na to, żeby ten sen był odpowiedni, po to, żeby organizm się zregenerował i później mogli przystąpić do kolejnego tutaj praktycznie meczu, tak? Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. No, muszę powiedzieć, że po raz pierwszy z taką rzeczą się spotykam. Jeżeli Messi miał taki zapis w umowie, czy na przykład klub taki zapis zawarł w umowie, żeby właśnie w takim miejscu mieszkał, no to dziwna sprawa. Pamiętajmy też, że jeżeli chodzi o budowę takiej posiadłości, tak, w pobliżu takiego parku krajobrazowego, gdzie jest brak zgody na przelot samolotów, no to też jest tak, trzeba uzyskać zgodę na to, żeby tam dom postawić. Też po prostu te nieruchomości są tam bardzo drogie. Oczywiście Messi jest no, bardzo zamożną tutaj osobą, tak, no, tam jego majątek na pewno już jest w miliardach liczony. Natomiast podobno też Messi zrobił taką sytuację, że tutaj sąsiedzi, którzy przeszkadzali mu, po prostu wykupił tych sąsiadów, no a tam domy sięgają po kilka milionów praktycznie euro, tak, więc tutaj pewnie zapłacił kilkanaście albo kilkadziesiąt milionów euro po to, żeby wykupić tych sąsiadów, którzy mu przeszkadzali, tak, którzy mu przeszkadzali, żeby miał praktycznie święty spokój, tak, żeby miał święty praktycznie spokój. No ale efekty tego są praktycznie, tak, możemy zobaczyć, bo Messi praktycznie bombie te bramki strzela co mecz, tak, świetna statystyka, szósta piłka, złota piłka z rzędu, pobił tym samym, tak, w tym zestawieniu Cristiano Ronaldo, który ma 5 złotych piłek. Na razie wydaje się, że ten pojedynek na najlepszego zawodnika, no zwyciężył Cristiano Ronaldo, tak, to on jak na razie w tej klasyfikacji jest najlepszym zawodnikiem na świecie, po raz szósty zdobył praktycznie tą złotą piłkę, tak, na tą złotą piłkę być może w przyszłości Robert Lewandowski będzie miał szansę, żeby tutaj właśnie zbliżyć się do tego rekordu, tak chociażby znaleźć się w pierwszej trójce, to byłaby świetna sprawa. No może właśnie za rok zobaczymy Roberta Lewandowskiego na pierwszym miejscu, na podium, tak? Natomiast rzeczywiście tutaj Messi też wszystko praktycznie robi pod piłkę nożną, wszystko jest podporządkowane pod piłkę nożną, tak? Tutaj wiadomo, w jakiej sytuacji praktycznie jest teraz Barcelona, która walczy o to, żeby rzeczywiście zdobyć, tak, jak najwięcej w ramach Ligi Mistrzów. Nie jest to takie łatwe, Zidane mocno praktycznie tutaj napiera, zmienił się trener ostatnio tej Barcelony, no ale tutaj też Messi no nie jest już takim młodym zawodnikiem, tak, no praktycznie 33 lata, więc to też jest sytuacja, że pogra pewnie na tym najwyższym poziomie jeszcze rok, dwa, a później Barcelona będzie musiała szukać zmienników, tak, nowego zawodnika, nowego napastnika, który przyjdzie i będzie występował w Barcelonie.
To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napisz też w komentarzu, co na ten temat sądzisz, co na ten temat myślisz, czy rzeczywiście takie środki bezpieczeństwa, ostrożności są one tak tutaj wymagane, tak żeby tutaj nie latać samolotem nad czyimś domem. No, czy to rzeczywiście tu już jest jakaś fanaberia, a może zapis po prostu właśnie w umowie. Jestem ciekaw waszej opinii. Zostawcie opinię w komentarzach i my tutaj podzielcie się właśnie tą opinią, co na ten temat sądzicie, tak? Co na ten temat sądzicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam. Cześć.